Witam serdecznie, jesteśmy w Palma de Gandia. Zapamiętajcie tą nazwę, to wpiszecie w internet. Takie są godziny otwarcia. To właśnie tu najbliżej Gandii kupicie dobrą oliwę i dobre wino. I już pokazuję. I tutaj też kupicie rośliny i wszystkie rodzaje komponentów do roślin. I teraz uwaga.
4,75.
To są ceny tegoroczne oliwy z tego roku, ze zbiorów. 5 litrów, prawie 30 euro. I mamy tutaj również wino dla smakoszy dwulitrowe za 2,5 euro. Dobre wino. Nie?
46,55.
I mamy też słynne ziołowe likery.
To zostaw od razu
Wermut, mistela. To są naprawdę coś, coś, coś super. Także tu warto przyjechać. Jest to na samym wlocie, na pierwszym skrzyżowaniu skręcicie do Palma de Gandia. Dokładnie przy tej figurce, co tam widać. Skręcacie w lewo i pierwszy budynek po prawej to jest Copcisa. To jest kooperatywa, czyli miejsce, gdzie kupujemy bezpośrednio od producenta dobrą oliwę i dobre wino. Pozdrawiam.